No hej, witam Was już w drugiej części poradnika. Tym razem zajmiemy się przygotowaniem niezbędnych materiałów, które przydadzą Wam się podczas kręcenia filmu bądź serialu z modelami koni. Przypominam, że jeśli nie widzieliście pierwszego odcinka z tej serii, to natychmiast Was tam odsyłam, gdyż jest on niezbędny do dalszego działania. A dzisiaj zajmiemy się przygotowaniem listy z niezbędnymi rzeczami do nakręcenia filmu. Przede wszystkim potrzeba nam aktorów, czyli naszych modeli koni. Tak naprawdę ilość zależy od Waszego pomysłu i scenariusza. Jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, to na pewno ustaliliście mniej więcej, który model będzie grał konkretną rolę. Nie łamcie się, jeśli Wasza kolekcja nie jest zbyt pokaźna. Wcale nie potrzebujecie worka figurek, aby nakręcić fajny film. No i pisząc scenariusz, pamiętajcie, aby uwzględnić w nim Wasze możliwości finansowe, w tym także jeśli chodzi o figurki. Pewnie zastanawiacie się, co z modelami do tła, tak zwanymi statystami, które mają służyć tylko do tworzenia tak zwanego sztucznego tłumu. No cóż, po pierwsze, nie zawsze są one potrzebne. Jeśli jednak tak, warto wyposażyć się w 3-4 modele, które będą służyły tylko w tym celu. Tak się składa, że ja najczęściej takie figurki pożyczam od znajomych. Dobrze, a co z wielkością naszych modeli? Z którą skalą najlepiej się pracuje? No cóż, Little Bits jest zdecydowanie najbardziej dostępna w Polsce i na miarę każdego portfela. Stablemates i Mini Winnies kosztują mniej więcej tyle samo, choć mogą sprawiać problem i niewygodę w nagrywaniu przez swój niewielki wzrost, choć i na to są sposoby. Zostają nam konie Classic i Traditional. Osobiście bardzo mało pracowałam z modelami w tej skali, ale i tak wyciągnęłam kilka wniosków. Na plus zdecydowanie wygodniej się z nimi pracuje i trzyma w ręce. Są niezwykle realistyczne i fotogeniczne. Na minus zajmują dużo miejsca, co może sprawiać kłopot przy nagrywaniu poza domem oraz w ich transporcie. No i nie ukrywam, że na zakup większej ilości trzeba mieć spory budżet. Jeśli planujecie w Waszym filmie bogatą scenografię, dużą ilość kostiumów, to warto oczywiście przygotować sobie odpowiednie materiały, w zależności od potrzeby. Ja najczęściej wykorzystuję dużą ilość skóry, ogniwek i łańcuszków do robienia uprzęży, ewentualnie jakieś materiały typu filc lub stare poniszczone ubrania, które nadają się choćby do kapturów. Ale tak naprawdę wszystko zależy od tego, co Wy sobie zaplanujecie. Pamiętajcie, że projektując stroje warto pomyśleć, aby były powiązane z fabułą Waszego filmu. Nawet jeśli nie planujecie korzystać z kostiumów, pamiętajcie o scenografii. Tło, na którym nagrywacie, jest ważniejsze niż myślicie i naprawdę warto postarać się, aby było ciekawe i zwracało uwagę widza. Jeśli nagrywacie w plenerze, wystarczy piękny krajobraz natury.
Jeśli jednak zależy Wam na specjalnych budowlach, budynkach w tle, możecie wykonać je sami bądź korzystać z firmowych akcesoriów. Osobiście jestem wielką fanką budynków i akcesoriów firmy Schleich. Są niezwykle detaliczne, bardziej bądź mniej realistyczne, ale co najważniejsze, pasują do skali, z którą najczęściej nagrywam. Ale nie jest to jedyna opcja. Na przykład metoda z tak zwanymi ściankami. Choć ja sama z niej nie korzystam, to jednak ją tu uwzględniam. Głównie polega na wydrukowaniu, namalowaniu bądź narysowaniu tła lub nawet kilku. Następnie za pomocą usztywnienia z kartonu wykorzystuje się je jako zewnętrzne bądź wewnętrzne ścianki budynków. Być może słyszeliście też o metodzie green screen, czyli korzystania z tła komputerowego. Jest to jednak bardziej skomplikowane i ten temat zostawię na inny odcinek. Dla osób planujących nieco drastyczne sceny polecam wyposażyć się w barwnik spożywczy, który będzie świetną imitacją krwi. Ponadto jest zupełnie bezpieczny w użytkowaniu i po zmyciu nie zostawia odbarwień na modelu. Jak wspominałam w poprzednim odcinku, pracujemy z zupełnie martwymi przedmiotami. Ich emocje możemy wyrażać poprzez głos oraz taką ciekawą sztuczkę jak łzy. Osobiście łzy nakładam za pomocą małej butelki z solą fizjologiczną, którą możecie dostać w każdej aptece. Z góry uprzedzam, jeśli chcecie uzyskać odpowiedni efekt, musicie się uzbroić w odrobinę cierpliwości. Natomiast do trzymania rekwizytów w pysku, typu miecze, noże itp., polecam wyposażyć się w jakąś masę mocującą. Błagam, wszystko byle nie plastelina. To był mój największy błąd, kiedy zaczynałam. Jeśli planujecie nagrywać w plenerze, niezależnie od tego, czy macie specjalne torby transportowe, worki czy kartony, wyposażcie się w dużą ilość folii bąbelkowej, bo nikt nie chce, aby stała się krzywda naszym kochanym konikom. Teraz dopiero przechodzę do najważniejszych kwestii typu czym nagrywać, na czym montować. I teraz, ponieważ nie mam bladego pojęcia, jak mogłabym to zanimować, powiem Wam to prosto w twarz. Pewnie ten film będą oglądać osoby, które mają dostęp tylko i wyłącznie do telefonu. Mogą tylko nim nagrywać i na nim montować oraz takie osoby, które skądś gdzieś mają już kamerę i komputer z fajnym programem. Wiadomo, że poza rzeczami, o których przed chwilą powiedziałam, to koszt kamery, komputera to nie jest coś taniego i trzeba się z tym liczyć, a nie każdy może sobie pozwolić tu już teraz kupować takie rzeczy. Powiem Wam tyle, ja sama nagrywam telefonem i sama montuję na telefonie. <laughs> Choć powiem Wam szczerze, że kupiłam swój wymarzony komputer i czekam na niego, ponieważ już do mnie jedzie. Lecz słuchajcie, nie zniechęcajcie się, jeśli macie tylko właśnie ten telefon. Naprawdę nie potrzeba Wam na początek nic więcej. Wiadomo, bardziej profesjonalnie, wygodniej jest na komputerze i nagrywanie kamerą, ale To nie może Was zniechęcać, to nie na tym to polega. Wystarczy Wam naprawdę dobry smartfon z dobrym aparatem. No i jedyny taki wariant to mieć jednak sporo pamięci w tym telefonie, bo wiecie, to jednak może przeszkadzać, jakbyście musieli usuwać ciągle jakieś aplikacje, żeby Wam się filmik zapisał. Ja mam 120 giga pamięci i mi wystarcza, więc no, jeżeli na przykład planujecie korzystać tylko z telefonu, to weźcie to pod uwagę. A ciągnąc dalej ten temat, pewnie dużo osób spyta się, jaki program polecasz, jaki telefon, jaki komputer i inne takie rzeczy. Słuchajcie, ja nie testowałam wszystkich marek świata, więc nie wypowiem się na ten temat, bo być może jest coś fajniejszego niż to, z czego ja korzystam. Na pewno jest. Dlatego nie będę Wam mówić, musicie kupić to, konkretnie tylko to i na pewno nic innego, bo to nie na tym to polega. Natomiast powiem Wam, z czego ja korzystałam. Od momentu, kiedy założyłam kanał, miałam telefon Samsung Galaxy A3. Wszystkie filmy były nim nagrywane, na nim montowane, aż do momentu 34 odcinka Stajni Sosnowej. I od tego momentu zaczęłam nagrywać telefonem iPhone'em 7. Wiem, że dużo ludzi różnie podchodzi do tej marki telefonów, ale ja jestem naprawdę bardzo zadowolona i widzę różnicę podczas nagrywania i montażu.
I uwaga, w tym odcinku specjalnie nie mówiłam nic więcej o programach, ponieważ temu poświęcę osobny odcinek.
Dobrze, to podsumowując, pewnie się zastanawiacie, ile na to wszystko wynosi mnie pieniędzy i ile Was może wynieść. No cóż, w tym filmiku podałam Wam bardzo dużo różnych wariantów. Wszystko zależy od tego, z czego będziecie korzystać. Nawet jakiej skali modele będziecie kupować, bo jednak są bardzo duże różnice cenowe i no cóż, pomijając takie sprzęty typu właśnie kamera, komputer, to i tak koszty nagrania takiego filmu, serialu to jest nawet tak kilkaset złotych. No cóż, ale jeżeli macie takie marzenia, takie pasje, to czemu by w nie nie inwestować, co nie? Ja już się będę z Wami żegnać, a w kolejnym odcinku zabiorę Was w plener i już na pewno na 100% będziemy nagrywać. Do zobaczenia, pa pa!